Cześć, witam serdecznie drodzy widzowie w kolejnym odcinku. A cóż to za wielkie koło sterownicze zakrywa pół mojej buzi? Otóż rozpoczynam nowy, nową serię, nowy film, nowe parę takich odcinków, na których będę wam pokazywał, jak przerabiam mojemu kumplowi Outlandera. Zobaczcie sobie tutaj, z czym mamy do czynienia. Jest to oczywiście Outlander Turbo pierwszej generacji w specyfikacji szwedzkiej. Auto kiedyś należało do naszego Outlanderowca Sergiusza, a potem kupił jej Maciek. Mogliście zobaczyć ten odcinek z Maćkiem, jak było tysiąc koni mechanicznych na jednym placu u mnie. Wtedy też ten dłubaliśmy delikatnie ten egzemplarz, zmienialiśmy tam jakieś pierdółki, jakieś radia, tam blow-offy, kamerki. I teraz aktualnie Krakusik jest u mnie na moich, do mojej dyspozycji przez długi, długi czas. Maciek siedzi w Szwecji. Zlecił mi, żebym go tutaj troszkę przybrał w moc. Auto jest już po wirusie, tam z tego co pamiętacie albo nie, jeżeli śledzicie na bieżąco, jesteście w temacie, to powinniście wiedzieć, że ten samochód już jest trochę porobiony. Aktualnie po R S jakieś dwieście sześćdziesiąt pięć koni, trzysta osiemdziesiąt niutonometrów mamy w tym egzemplarzu. To wszystko mamy jeszcze na fabrycznym intercoolerze pod maską, top mounted. No i co? I tutaj Maciek powiedział, żebym go trochę poprzerabiał ten samochodzik, więc wpadnie tutaj F M I C, wpadnie tutaj Brembo, dystanse, z tyłu widać kółeczka za mną, siedemnastki oryginalne, które tutaj będą założone, no bo już na, na ten setup Brembo nic innego się nie założy niż taką siedemnastkę. Auto dostanie właśnie dwadzieścia pięć milimetrów dystansik. No i będę sobie tutaj dłubać go przez dłuższy czas. Maciek będzie sobie tam pracował za wielką wodą, a ja będę miał do dyspozycji. Na szczęście ten samochód ma hak z tyłu, więc parę kosiarek się przewiezie nim, może przyczepek, lawet. <laughs> Zobaczymy, jak sobie daje radę z ciąganiem różnych towarów. No i co? Auto przejdzie u mnie takich parę zabiegów kosmetycznych. Tam Maciek mówił, żeby jakieś pokrywa zaworu zmieniła kolor. Takie wiecie, szmery, bajery. Auto pojedzie też na serwis, na warsztat. Jest już umówiony termin. Tam będzie przejrzane od spodu, jakieś tam gumowe elementy, zawieszenia, wiecie, takie posprawdzanie rutynowe, żeby to wszystko się trzymało kupy, bo ten samochód wraca do swojej ojczyzny. Za jakiś czas wraca z powrotem do Szwecji. Tam naprawy, serwisowanie takich samochodów są drogie, więc tutaj postaramy się E, zrobić go na tip-top, żeby, żeby był już ogarnięty tutaj u nas w kraju. No i ten samochód wróci tam do, do, do Maćka, Maciek sobie go tam zabierze z powrotem do siebie po tych moich serwisach, po tych moich działaniach. Postaram się jeszcze, zobaczymy jak to wyjdzie, jaka będzie decyzja właściciela. Być może jeszcze po tym montażu intercoolera, tak jakbym to widział, auto pojedzie z powrotem do R S, może się uda umówić wirusa i spróbujemy tutaj zrobić jakieś czterysta plus, jeżeli chodzi o Newta. Nie powinno być żadnego z tym problemu już wtedy, więc tutaj byśmy celowali pewnie w jakieś dwieście siedemdziesiąt dwieście osiemdziesiąt koni spokojnie i ponad czterysta newtów po wirusie. Myślę, że to do ugrania. Jest tam jeszcze do poprawy komin tylny. Maciek chciałby, żeby troszkę bardziej tak gadał jak mój, żeby troszkę tam bardziej basowo się odzywał ten samochód, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Większość gratów już do tych wszystkich moich działań jest pokupowane, niektóre jeszcze są w drodze, niektóre jeszcze idą. Będzie tutaj fajne orurowanie F M I C spawane przez naszego Dominiczka Outlanderowca. Bardzo pozdrawiam, super to on robi, naprawdę taka robota, jaką on wykonuje z nierdzewny, jak on to spawa, no to powiem wam, że aż miło popatrzeć na to. Sam też takie orurowanie z nierdzeweczki będę do siebie stosował, będę przerabiał moje L S R G, ale to się dowiecie może w przyszłości, w późniejszych jakichś filmach, jak to będę ogrywał, może jak to będę przerabiał. Ogólnie u mnie będziemy trochę, będziemy dłubać tak samo mojego, no to niekończąca się przygoda. Znowu coś wymyślił Krzysiek, no ale trudno, tak musi być. Znowu sobie tam coś wymyśliłem, troszkę inaczej, trochę mocniej, trochę lepiej. Zobaczymy. No aktualnie L S R G znajduje się u mechanika w Jędrzejowie, u mojego nowego mechanika <laughs> od Dareczka poleconego. Zmienia się tam sprzęgiełko w nim, będzie robione sprzęgło, bo po stu trzydziestu tysiącach powiedziało papa, po tych wirusach, po tych wszystkich modach, no nie jest to jakieś zaskoczenie, wiedziałem, że to się wypluje kiedyś, coś się z tym podzieje. Więc aktualnie L S R G będzie miało założony Exedis Evo siedem dziewięć. No i powinno sobie radzić z większym newtonometrem teraz, powinno sobie dalej wesoło ciągać te lawetki na spokojnie. No, ja teraz mam w użytkowaniu tego fajnego egzemplarza, mam sobie go na stanie, jak to się mówi, będę sobie go używał przez pewien czas i tam w miarę systematycznie będę wam pokazywał, co tam będzie w nim dłubane, co tam będzie przerabiane, będę wam to ogrywał, jak tam będę miał chwilkę czasu i pokażę wam, jak się tutaj te samochodziki fajnie przerabia, jak się je modzi. No i cóż, miejmy nadzieję, że będzie pan zadowolony, będzie szanowny klient, szanowny pan Maciek zadowolony z tego, co tu zrobimy. Troszeczkę mu dowalimy mocy, żeby mu się tu jeszcze lepiej odpychało. No i kolejny fajny Outlanderek będzie sobie oddychał tak jak należy. A to koło sterownicze ten, to, to już druga historia. Ja nie mogę się przyzwyczaić w ogóle do tego, ani do tych hamulcy seryjnych, ani się nie mogę przyzwyczaić do tego do tego wielkiego koła. No ale to już przyszłość. Dobra, kierownica mnie zasłania. Yy, obserwujcie. Będę to tytułował jakiś tam Krzychu Garage, czy jakiś BzykGarage. Tą serię odcinków. Jak będzie Was ciekawić, to będziecie wiedzieli, że tutaj będzie to na temat dubania tego auta Maćkowego. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego. Cześć.